In Hereford, where the names of the dead are inscribed. We try to honor their deeds, even as their faces fade from our memory. Those memories are all that's left when the bastards have taken everything else.
What happened?
He killed Soap. He's gone, Mac.
What do you need from me, son?
A location. Our Russian says Makarov used to cache weapons at an old castle near Prague. He's got nothing more solid than that.
Can you trust him?
What choice do I have? He's got his own reasons for wanting Makarov dead. Place ring any bells?
Aye. We ran drones over a suspect castle back in Zakhaev's day, but we never got wind of our targets visiting the area.
What am I up against?
The place is a fortress. Only one way in or out. Unless you've learned to fly. Security office on the far side of the compound, and a command center north of that. Both were heavily guarded. If Makarov's there, he'll be in that control room. What's this you're sending me?
Equipment list.
That's a lot of hardware, John. What you plan on doing?
What you taught me to do. Kill 'em all.
Więc hej, halo, siemano, postanowiłem wyciąć ten beznadziejny moment ładowania tego pasku, który tak zawsze mnie i was prawdopodobnie wkurwiał. A więc hej, halo, siemano. I pamiętamy, że w ostatnim odcinku dowiedzieliśmy się, że Yuri znał Makarowa. A i niestety nasz przyjaciel Soap zginął. Więc teraz gramy jako Yuri. I jesteśmy wraz z naszym kompanem Price'em.
Keep you behind.
Dobra, myślę, że z noktowizoru możemy się pozbyć. Padniemy, bo tak każe Price, a wiemy teraz, że Price jest na nas ostro cięty. Przez to, że mówiłem, że Price jest cięty, nie wiem, co powiedział. O, fuck. Chyba zjebałem, że się wychyliłem. I to chyba
I let them kill you.
no, mówiłem, że Price jest na nas cięty. I zjebałem to, że się wychyliłem. No czekam, czekam.
We're compromised.
Bardzo przyjemnie. Zobaczyli nas, zlikwiduj ich.
This way, now. No more mistakes. Let's go.
No wiem. Przepraszam cię, drogi Price.
When we're down there, you move when I move. Do as I do. Understand?
No spoko.
Let's go.
Dziwię się, że tego inni nie słyszą i nie widzą. To jest mega naprawdę dziwne.
Only shoot at what you can kill.
Powiem tak, ale bym przyfailował. Już bym nie trafił.
Go.
Tu, du, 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 du.
Under the trucks.
Czekaj, to ja tak i tak. That ass. That ass. Hold on. Czekam, że... Okej. Dla mnie to spoko. Dobra, widzę, że Price to leci takiego... Czekajcie, już nie wiem co z tym reflektorem. No widzicie, jaki idealny moment. Po prostu to było przezajebiste. Dobra, czekam na ciebie. Hyc, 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 hyc. Sorry za to szarpnięcie, ale kichnąłem w chuj. Ożeż ty babilońska. Naprawdę <laughs> sorry, kurwa. O Boże, ale zjebałem. O, ale mi teraz nos boli. Chyba jebnę jakieś ostrzeżenie, uwaga. Kicham. Naprawdę, jeszcze mi teraz gardło zaczęło boleć. Wziąłem łyka czarnej wody. Jak to mówi Husiałkę i Rikałkę. Ja się mogę ruszać, bo jestem zajebisty. Poduszce 4. Nie ma sprawy. Zajebiście. To jest idiotyzm. Czemu w ogóle robią coś takiego w takich miejscach? Takie przejścia, kurwa. Chyba oni nigdy nie grali w Call of Duty. No to prowadź, Price. W ogóle jak możecie zauważyć, tam jest biuro ochrony, fajnie. Jak możecie zauważyć na moim layoutie, czy jak to tam się nazywa, na kanale, <laughs> kto jest? Jest oczywiście Sniper z Team Fortress, czyli moja ulubiona postać z Team Fortress. No i Kapitan Price, który nie jest Team Fortress, jest MW3. No i w sumie z całej serii Call of Duty. Ale jako że tam w MW3 prawdopodobnie była najlepsza grafika ze wszystkich, to postanowiłem, że i jego z MW3 wrzucę. <laughs> Zajebisty pomysł. No teraz mówisz na zdrowie. Kichałem, kichałem z 2 minuty temu. Zajebiście.
No zdychaj, żeż psie. Dobra, widzę, że ci w tętniskę przyjebałem, więc z problemów to z tobą być nie powinno. Dobra, na lewo, na prawo, w górę i w dół. Wbijamy się, ma chłopaki. Widzę, że to wasz jakiś pseudo-ochroniarz biega. Mamy na niego... Jebane!
Take your night vision off. We do this the old way.
Teraz kurwa użyli tych jebanych... Łopada! Mógłbym ci rzucić granat na ryj, szmato. Ale nie będę chamski. Łops! Trafiłbym więźnia, nie wiem co on zrobił. Czy to ty, Price, tak kozaczysz? Zdychać, zdychać, paniki. Powiem tak, co was zapytam raczej. Co was się tu tak kurwa nakociło? Dobra, walus wam w dupę i łapcie granat. Gin, gin. Ty również. Gdyby Rambo kurwa dostał tyle kul co ja, to by nie przeżył. Nawet pieprzony Chuck Norris. A ja przeżyłem, bo jestem Yuri i znam Makarowa. No, fajny laptop. Zajebisty. Dobra. No to co ty sobie myślisz w ogóle, koleżko? O chuj. Pomyliły mi się guziki. Chciałem podciąć gardło, a rzuciłem granat. Dobra, przeładuj. No chodźżeż tu. To powinieneś ty podążać za mną, frajerze. Ja już tam dawno byłem, a ty psioczysz. Zaraz ktoś tu wyskoczy i ci da w ryj. No kurna.
We have about 10 minutes until they find their dead.
Dobra, super. Widzę, że tutaj coś ciekawego. Jakieś budowle, deszcz i spływające mi po twarzy woda. Mogę iść normalnie, nie muszę kucać, dobrze jest.
This bridge is the only way in or out of the base.
Mam nadzieję.
Some more C4 on the corridor.
Na której kolumnie? No tu. Nie ma sprawy, chuj, już kładę C4. Lubię kłaść C4. Coś jeszcze?
No, lecimy, lecimy. No i co z tego, że tam się zaraz zawali. Jak jebnie C4, to po co podkładamy C4? Wystarczy jebnąć granatem mocniej. Albo celniej. I już by całe poszło. No nie, Prajsik? Musimy od razu marnować C4 na byle gówno. No dawaj, dawaj, Prajsik. Czekam, czekam.
Change of plan. Control center is just above us.
To co?
Looks like we're gonna have to shoot our way in.
Rozdupcamy. Co ty tam za chamskie żyłki wlepiasz? Przyjście nam robisz, chłopie?
The thunder will hide the sound of the blast. Wait for my signal.
Naprawdę. Nie było czy słychać różnicy.
We can climb up here. Come on.
Ale zajebiście. Szczerze mówiąc, nic nie widzę. Podejrzewam, że wy też nic nie będziecie widzieli. Spinaj się, wspinaj, Yuri. Najwyżej się coś zarwie i zdechniesz. No, teraz podskakuj do tego. Albo i nie musisz. O, widzę prezydenta. Muszę się napić. O, i jest pan Makarow. You don't fucking say! Nic nie słyszę.
Sir, still no response from the security room. Get down there. Find out what's going on.
Ciekawe dlaczego.
Has your intel been confirmed?
Fajnie wiedzieć, o czym rozmawiają, no nie? No cóż. Też mi się tak wydaje. Yeah, budu, budu. Dubstep. Tararararararara. Płonie jeszcze to.
O ty mać głupi kurczak! Na szczęście go nie trafiłem. Bo jakby to kurczak strzelał spod swoich skrzydeł. No co ty chciałeś we mnie świnią wjechać? W ogóle zero romantyczności w tobie. Ty kontaktuj. Da. Jak Yuri. Hehehe. No wbijaj, wbijaj. Para, tu, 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 zdychaj. I co, frajerzy? Kto tu jest lepszy od was? No ja, no ja. Błyskowy. Aż mi klatki spadły przez ten błyskowy. No. Dawaj ty, prasik, nie obijaj się. Błyskawica. Nażryjcie się granatów. Pedały. Du, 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 du. Du, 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 du. Ktoś jeszcze coś chce? No, ja myślę. To ty kurwa do rycerzy strzelam. Mało ammo, kurwa rzeczywiście. Daj mi swoją broń. Chuj na pewnie. Rzeczywiście i to bardzo. To jego mam? A nie, to okej. Patrz, jak to się biega, Prasik. Ożeż ty, babilońska, skąd? O chuj. Dobrze wiedzieć, że czerwone beczki wybuchają. Jakbym nie grał w inne kurwa gry. Zabiłem was obydwu. Powinienem wygrać nagrodę. Frajerzy. RPG. Gdzie to niby jest to zdolnione RPG? Ło! Power! Mogę strzelić tego? Nie, szkoda pewnie nie.
Zajebiście. A co, czy mam wziąć RPG? O to chodziło? Przebijaj się! No przebijaj się, durniu. No. O kurwa. O, zdychać! Kurwa, otoczyli mnie. Ale w środku granat zawsze niech będzie. Dobrze jest. Zdychaj, zdychaj. Zdychaj, zdychaj. Dobrze. O kurwa, gdzie oni? Dawaj, ty, wbijamy. Prasik. Dobra broń. Trzymaj się mnie, Yuri. Dobra, bo mi klatki spadają, więc będę się ciebie... Gdzie ty, kurwa, poszedłeś? Jak mam się trzymać ciebie, jak ja nie wiem, jak ty żeś tam wlazł? Staruszku jeba. Serio, nie mam pojęcia, jak on się tam wpieprzył. Ale gdzie ty, kurna, jesteś? Wiem, że tam mam iść, drodzy widzowie, nie śmiejcie się. Ty tam jesteś, lamo. Tylko jak ty się tam wlazł? Chyba jakoś tu wbiegłeś? Dalej jak? Tam nie. Kurwa, zgubiłem się w grze. Mam jebnąć się przez płot, no nie sądzę. No Boże. Zdałniony schody. No dawaj, ruszaj dupę, już mnie wkurzasz. Mam już ładować? Jeszcze musieli stanąć w najlepszym miejscu, nie? Leż. Gdzie mam kurwa A, tutaj. Wombo combo. I teraz taki Price na mnie skaczący. Czy on nie trafił? Gdzie ty, Price, jesteś? Tutaj. Zajebiście. Fakt, wypadałoby się jednak schować. What the fuck? Jak ja niby mam go zdjąć, co? Gdzie mam w ogóle iść teraz? Fuck you. Widzę, że blokuje drogę.
O, ale mi jebło. No i jestem tu. Cóż teraz? Okej. O kur... Mogę się schylić? Nie mogę, fajnie, ale dobra, widzę, że Prajsik sobie radzi. Czego niby mam zapas? O kurwa, spadochronu? To nie. Teraz dopiero otworzę, co ja tam będę. No.
Nikolai, get us out of here.
Ja.
Roger, I'm on my way.
I gitara. A koniec gry chyba jeszcze nie jest przed nami. A więc ja się na razie z wami pożegnam. A więc hej, halo, siemano. Do zobaczenia, do następnego.
To Berlin. If they find it's only a matter of time he gives us the
I nara. Bo widzę, że mi spadają FPS-y, czyli kończy mi się miejsce na dysku.